Jesteśmy teraz w Firelink Shrine i zrobimy kilka rzeczy i pójdziemy do katakumb. Katakumby, yy, znaczy pierwszą część katakumb tylko zrobię. Dalej już mi się nie będzie, chcia- nie będzie chciało. Yy, nie będzie mi się chciało tego robić bez jednego przedmiotu, który dopiero można dostać też odblokowując, yy, znaczy zdobywając Lord Vessel. Ale najpierw zejdziemy tutaj na dół, zabijemy jednego człowieka i oddamy wcześniej zdobyty ember kowalowi, który potrafi zrobić z niego użytek. Nie chcę mi się zaskakiwać. No. I pamiętacie pewnie tego kolesia kolczej zbroi, co sobie siedział i miał strasznie nihilistyczne myśli. No i niestety mu się zginęło i stał się pusty. Oj nie, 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 nie. No niestety, panie tego, panie. No panie tego, panie, pan się bronisz. Ups, a ja w niego włażę. Tysiąc dusz. <laughs> I nic po nim nie zostało. O, tego jeszcze nie wziąłem. A, tutaj nie byłem nigdy. Oj, spadaj, koleś. I idziemy do kowala zostawić mu ember magiczny, bo ten koleś tutaj, nie wiem, czy wam wspominałem, ale <laughs> ten leżący jest wcale nieśmieszny. Używa magicznych emberów.
Hey, hang on. Is that a sorcery ember? I've never seen one like that. Not even back in Vinheim. What a brilliant flame. Please, friend, let me have that. I am begging you. I am a craftsman of Vinheim. I'd go hollow before I pass up a flame like that.
Spoko.
Oh, really? You are wonderful. I will forge a wicked masterpiece just for you. A weapon to make a legend out of you.
Szkoda, że nie używam magicznych broni.
Szkoda. Naprawić wszystko i... I idziemy dalej.
Goodbye then. Keep your head on.
Wrócimy windą do góry. I pewnie ci, co grali, wiedzą, że w katakumbach najlepiej mieć broń yy, świętą. Holy weapon tak zwane. I bo szkielety wstają. Zabijasz drania, a on wstaje. No. Ale on wstaje przez to, że go jeden koleś podnosi, więc należy zabić tego tak zwanego summonera. <clears throat> I ja mam zamiar to robić, bo nie chce mi się wydawać dusz na robienie świętej broni albo iść i zdobywać w Dolinie Smoków jednej świętej broni, bo to po prostu jest... No nie chce mi się tego robić w tym momencie, a tamtą broń świętą zdobyć. Ten, nie pamiętam dokładnie, jak się ten miecz nazywał, ale też jest niefajnie, bo tam jest zgniły smok i on nie jest przyjemny do zabicia. Nigdy nie lubiłem z nim się bić. A wyruszmy teraz na cmentarz. O, dobra, najpierw tutaj. Mała duszyczka. Ci na szczęście się nie będą podnosić. <laughs> I się komicznie rozlatują. Co daje... O, fajna tarcza. Co daje bardzo dużą przewagę w walce z nimi. Przy każdym ciosie oni się rozpadają. Pięknie, pięknie. Pięknie. Kości zostały rzucone. Mm, tutaj najpierw tych i później będzie duży szkielet, którego trzeba będzie zabić. Oj, nie to. Sru. No, tutaj. Tutaj wstają małe szkielety. <laughs> Ale też wstaje. O, taki duży kozak. Ale to już nie jest dla nas takie super wyzwanie. No, pomijając to, że on ma tak zwane ady. Trzeba się ich pozbyć szybko. I potrafi przypierdzielić.
No i właśnie przejdziemy pierwszą, pierwszą część katakumb, która kończy się bossem, po którym zostaje Rite of Kindling, który daje nam możliwość rozpalenia ogniska jeszcze bardziej i wtedy dostajemy piętnaście buteleczek. Więc jest to bardzo przydatne. A tutaj są binokle. Nigdy nie zauważyłem jakiegoś super użytku do binokli. Nie wiem, gdzie je po prostu używać, bo tak czy inaczej słabo strasznie działają. <clears throat> A za tym jest obszar pełny to właśnie takich dużych szkieletów, tylko dużo, dużo mocniejszych niż ten i jest ciemność. Jest ciemność i potrzeba czymś rozświetlić e, drogę. I można zamiast tarczy używać takiej lampy, albo można, e, jest taki przedmiot, hełm, który oświetla drogę. No i teraz wam pięknie zademonstruję, że ten szkielet zginął, a myśmy nic za niego nie dostali. Żadne dusze. I co się dzieje? <laughs> Skubane się składa z powrotem. Dobra, leż koleś. No i będzie trzeba załatwić szybko. Tutaj jest jeszcze jeden. Chyba że to załatwimy tak szybko, że się po prostu przejdzie. Się dojdzie do tego drania, który se stoi tutaj i rzuca kulami ognia. Właśnie z takiej latarni. I już w tej okolicy nie powinni wstawać. A jeszcze się tu zapali? A nie mogę, jeszcze są dookoła przeciwnicy. <laughs> Jak oni się rozpadają. I co? I dostaliśmy duszę. No, nie ma żadnego wstawania. Kurde. To się wepchnie. Teraz się brama otworzy. A i dalej muszą być gdzieś w okolicy. Tu jest aż. Przyszedł wreszcie. O, ała. Już, już mogę? Dobra. Przydałoby się tutaj odpocząć. Żeby nas tutaj przywracało przy ewentualnej śmierci, której tutaj łatwo się nabawić. To jest tych dwóch, którzy mi wcześniej przeszkadzali.
Oni są śmieszni, mają kilka takich ciosów, że po prostu się rozpadają. Rzucają się jakoś dziwnie. Te posągi też są ciekawe, bo później są e, takie, z których kolce wystrzeliwują, więc trzeba się od nich trzymać na pewien dystans. O, i tam jest szaman. Szaman, Boże. Przyzywacz, cholerny summoner. Ła! I ja oleję te wszystkie szkielety i pognam za tym gnojem. A, nie trafiłem. Dobra. Teraz trzeba troszeczkę pouważać. A, na tą ich gardę też trzeba uważać, bo... O! A ty się skąd wziąłeś, cholero jedna? Teraz nie wolno ich atakować, bo oni jak zwykle sparują. I rzucą kontrę. Dość bolesną. Dobra, coś tu jest. Coś tu było, coś tu było. Dobra, szybki heal. Tam u góry jest to jakiś łucznik i strzela teraz, słychać. Ale... Ale ktoś by tym przejął. Tu idziemy i zabijamy wszystko po drodze. Co? Coś po nim zostało. Scimitar. Tu jest oczywiście pułapka. Ops. O, strasznie dużo mi zrobiłeś. Strasznie dużo. Jakaś dziwna broń. Nigdy nie używałem takich dziwnych broni. A i takie przebijanie się przez szkieleciki. Tutaj trzeba było przyjść trochę szybciej. To byłoby przynajmniej trudniej. A teraz taka... O, o, se taka nuda. <laughs> To ich rzucanie się jest genialne. Tutaj nic nie było, nie? Tu jest kilka takich ciekawych, dość ukrytych miejsc, gdzie trzeba się zapaść w podłogę, żeby się dostać. Tam, wiem, wiem, jest łucznik obok. O, aż taki słaby był. Tu był przedmiot. Też jakaś duszyczka zagubiona. O, i tam jest ten cholerny kolejny summoner, który też będzie spieprzał. A, wybuchowe głowy. O, o tym wam nie powiedziałem, są genialne. Ła, płonę.
Wyleczyć się i idziemy na wybuchowe głowy. Tak jest. O, mówiłem o tych kolcach. Ła! Ciekawe, czy oni wstaną. Wstaną, mają summonera ze sobą. W tym czasie, zanim oni wstaną, trzeba wcisnąć to. Wtedy się obróci tam most i będzie można pójść i zabić tamtego cholernego przyzywacza. Ale przy okazji jeszcze przedmiot! Biedna duszyczka zgubiona. Dobra, leżeć. Leżeć! Skurczysyny. Dobra, szybki łyk. Coś się gratnie. No nie, tam tymi kolcami z tego pomnika to nie ma co się przejmować. Taki tam ogienek. Kurde. Tym to już się będzie przejmował. Będę przejmował. Nie uciekasz? Dziadku? Dziadku, bratku? No, to teraz wszystkich was będzie można położyć. Położyć, spać. Tara! No i na przykład tutaj jest przejście do jakiegoś tam innego obszaru. Tutaj się wskakuje i jest przejście. Ale najpierw trzeba dojść do ogniska, zanim cokolwiek zrobię tutaj. O, dostałem Humanity, ciekawe za co. A, chyba że za tego dziadka bratka. Tutaj jeszcze szkielecik. A ty gdzie ty pudłujesz? No jak ty bijesz, człowieku? O, jakieś małe lagi. O, kolce prosto w twarz. Ajajaj. Ajajaj. A ty się skąd wziąłeś? Dobra, czas wejść trochę na schody, bo ich się dużo zrobiło. Ała? Oni będą ginąć, czy będą wstawać? Kurna, będą wstawać. Tu, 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 tu. Zejść na dół. Czy... Eee! Nic nie widzę. Nic nie widzę. O, tu jest dziadek. Cześć, dziadek Mróz. Tylko nie zginąć.
Pij! Dobra. Teraz posmakujecie stali. O. Coś nie, smakowaliście wcześniej, tylko coś... Nie chcieliście przestać umierać. Przestać wstawać, nie umierać, Boże. Co tutaj było? A, tu się skakało do kowala. Tu jest takie... Tricky. To jest takie dość tricky, bo tutaj też nie warto skakać, dopóki się nie znajdzie ogniska. Bo tyle razy tutaj zginąłem skacząc. O, otworzyły się drzwi. Co się robi? Tu się skręca. Tu się skręca i się idzie na wprost. Się idzie do ogniska. Ja zawsze tutaj lubię te szkielety wszystkie podeptać. O. O. Tu jest drabinka. <laughs> Aha, już byłem przyzwyczajony, teraz wam pokażę. Tu jest drabinka, która też chyba most obraca. Tak jest, tak jest. Obraca most i bia- do białej mgły, a tutaj jest przejście do ogniska. Się ukryte. Pięknie ukryte. O. I będzie można jeszcze zrobić poziom. No to Vitality. Też do trzydziestu się dociągnie. To będzie szacowna ilość życia. No, to w takim razie dziękuję wam za oglądanie i w następnym odcinku zwiedzimy resztę części katakumb i mam nadzieję, że już dojdziemy do bossa. Na razie nie będziemy się pojawiać w żadnych e, sekretach tłuc, tylko przejdziemy to dokładnie i później dopiero będziemy odkrywać jakieś sekrety. Lajkujcie, komentujcie i oczywiście subskrybujcie nasz kanał. I jak zwykle miłego dnia.